Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Bloonsów, moi kochani, witamy znowu Feliego i Poro, siema chłopaki.
Dobry.
Witam.
Po ostatnim sukcesie z trzema magami na tier pięć e, postanowiliśmy kontynuować naszą przygodę i pyknąć kolejną jakąś mapkę, ale zaczniemy od tego, że zebrała mi się skrzynka, więc otworzymy sobie helikoptery i mam nadzieję, że dostaniemy jakieś super diamentowe helikoptery, oczywiście kupa, no dobra, zero zero cztery e, Comanche i trzy zero jeden, czyli jak na diamentową skrzynkę, no trochę biednie, nie dość, że dwie małpki, to jeszcze trzeci tier wciśnięty, to tak średnio na jeża bym wam powiedział. No ale robimy teraz w takim razie create match, trzech graczy i szukamy jakiejś mapy, na której jest jakiś bonus, na której nie mam wszystkich pucharków. Ojeju, na Spring Spring jest bonus. Co wy na to? <laughs>
Ja?
Spring?
Która to jest?
To jest ta, co z lewej strony wchodzą balony na wodzie, rozchodzą się na lewo, prawo, przechodzą przez dwie wysepki, łączą się na końcu prawej strony.
A. A bardzo dobra mapa na crossbowa, a ja dzisiaj gram głównie crossbowem.
Okej, to weźmiemy sobie tą mapę. Benek i, e, i Obyn. To czy ja chcę zmienić tego herosa jakiegoś? Czy ja chcę tu zmienić sobie jakiegoś herosa? Możemy sobie potrolować, moi drodzy, i pyknąć sobie admirała Brickella. Co wy na to? <laughs> A co? Troll to troll, moi drodzy.
Admirał dość mocny.
Admirał jest spoko, dokładnie. I mamy do wyboru, moi drodzy, yy, Magic Monkey Only albo Impoppable.
No to chyba lepiej Impoppable.
Idziemy na Impoppable. No dobra, Impoppable, czyli Impoppable, czyli lecimy do setnego levela i wszystko jest jeszcze droższe i musimy tu zmieścić, yy, no, yy, no. Maciej będzie tu miał ciężkie zadanie, bo będzie musiał wrzucić, yy, tak najpierw wam musi wrzucić kod do gry, yy, bo będzie musiał zorganizować dla nas, w sumie wypadałoby na Impoppablu mieć ze sześć banków, nie? Co najmniej. Takich żywych.
Oj, będziesz miał ciężko samemu sześć banków zrobić.
Dam se radę. Ciekawe, które miejsce ja będę miał na mapie. I które będzie wspólne, ale chyba ten ostatni kwadrat będzie wspólny. Ten na dole po prawej.
No to pewnie na ukos będziesz miał pierwszy.
Ostatnio miałem prawą stronę, znaczy prawą górę i prawy dół. Poro koda wysłałem na ten, na Discorda.
Już chodzę.
Spring, Spring, Impoppable, czyli do setnej rundy. Musimy mieć dużo więcej pięciotierowych jednostek. Słuchajcie, pytanie jest takie, w poprzedniej grze graliśmy trzech magów na piątym tierze. To jakich my możemy tutaj użyć jednostek, żeby mieć... No i znowu mam prawą stronę, czyli generalnie ja mam najlepszą mapę teraz do grania, tak? Chociaż wy też macie spoko, ale, ale moja jest generalnie najlepsza, bo przy czubku jest, no to właśnie jest najlepsze punkty.
No.
Czy,
Mm, zielone najlepsze.
a powiedz, powiedzcie, zielona też jest najlepsza, tak.
Też.
Powiedzcie mi, jak w tamtej grze graliśmy trzech magów na piątym tierze, to może tu jakoś znajdziemy sobie jednostkę, którą zrobimy w pięciu tierach też wszystkie drzewka.
Hmm.
Którą, jednost- którą jednostką byśmy zrobili tą mapę, mając trzy piąte tiery jakiejś jednostki?
Dobra, ja jako profesjonalny gracz zasugerowałbym tak shootera.
<laughs> Trzy, trzy tak shootery na piątym. Powiem ci,
Skoro wodna mapa, to może suby.
No, z subami by pewnie było najłatwiej.
suby, Energizer gdzieś postawić, Subcommander i rakieta, suby albo statki pirackie, tak? Czyli Comanche, dużo pieniądza i duży pirat.
Problem ze statkami może być pieniądz.
Problem ze statkami może być taki, że suby, jak dobrze poorganizujesz, to mają zasięg na całą mapę, nie?
No. No teoretycznie przecież możemy użyć jakichś innych tańszych małp typu zero zero dwa Dart Monkey,
No tak.
żeby było, żeby było na całą mapę.
No tak, tylko skończy się tym, że nie będziemy mieli jak tego alchemizować. To jest też problem. To jest też problem, słuchajcie, a gdybyśmy byli... Ee, a gdybyśmy poszli na żywioł i polecieli w Sky Shreddera, <laughs> Car Bombę i Flying Fortress, myślicie, że nazbieramy dwieście tysięcy na trzy samoloty pięciotierowe?
Na pewno nie.
E, jest taka szansa, ponieważ to jest do setnej rundy mimo wszystko.
Na pewno nie.
Dokładnie, dużo pieniędzy nam sypnie się.
No tak, ale
Od dziewięćdziesiątej do setnej to kupa szmalcu leci.
czy w międzyczasie nie zginiemy, to jest problem.
Dobra, zaczynamy tak samo, czyli... No tak, bo mamy jedno życie, to też trzeba o tym pamiętać. Dajemy Feliemu pieniążki.
Daj poro na B N K. Jeszcze, jeszcze. tysiąc trzysta.
No tak, bo to jest drożej.
Tu jest, dokładnie, to jest jeszcze dwadzieścia procent drożej. Dobra, ty dałeś małpę na dole, to ja dam małpę na górze. Tak o.
Hmm, przygotowuję się, jeśli byśmy szli w suby.
No to trzeba było ją na wyspę dać. <laughs>
True.
Ale to taki...
W sensie, jakby się ulepszył mu zasięg, to powinien być w miarę
A tak,
No,
ładać.
bez ulepszenia zasięgu miał.
nie sądzę, żebyś nawet z ulepszeniem zasięgu doleciał do końca, ale dobra, ja się mogę nie znać. Ja się mogę nie znać. No dobra, jedziemy.
Co budujemy w ogóle?
Nie wiem. Yy, mamy Benjamina i teraz budujemy yy, Obyna, tak?
To tak. Tyle, tyle to tak.
Obyna to chyba dobrze będzie koło tej Dart Monkey postawić na tym wspólnym terenie, nie?
No.
I tam i tak najpierw pójdziemy też w jakiegoś ninja obok. No ten tył jest dobry do obrony, nie? Tam są... Z dwóch stron się zbierają w jedno miejsce i jeszcze zataczają kręgi, nie? Wodne. Z przodu można w ogóle walnąć jakiegoś tego suba pod Bluntonium. Ja mogę też...
No stać.
O, mój Heros będzie z tyłu całkiem fajny, bo... Mm, bo będzie se minki stawiał, jak ktoś będzie przechodzić, to on będzie po prostu tymi minkami to czyścił, nie?
Ile on kosztuje?
osiemset dziesięć, tani jest, tylko ten Naval Tactic...
No to już masz.
Już mam? O Jezu. Ten Naval Tactics y, będzie... Dobra, ja go w takim razie usun, postawię jakoś...
W sumie jak mamy już tego wodnego bohatera, to moglibyśmy serio iść w te suby.
To ja go tak postawię maksymalnie z tyłu, żeby z przodu jak najwięcej subów weszło, nie? Przed nim. O, i on sobie tu będzie minki rozstawiał. O, jak widzicie, coś próbuje przejść, to, to minki tu robią czary, mary, dzikie węże. No to dobra, to ja mogę... Czekajcie, w ogóle jak my wyglądamy na dwudziestą czwartą turę z Kamo?
No samo.
Nieźle. Dobrze. <laughs> Odpowiedź Poro, tak. <laughs> Jak stoimy z Kamo? Tak.
No a nie stoimy?
Naval Tactics increasing popping, more popping, increase attack speed, drops powerful, increase attack range and camo bloom.
Dobra, stawiaj suba jakiegoś.
Na siódemce mój admirał będzie strzelał w ten. Stawiać suba już jakiegoś pierwszego?
Jeśli jest panika o kamo, to można po prostu postawić statek jeden na początek na kamo i tyle.
Albo po prostu postawić z przodu suba, suba i go zbudować w czwórkę, nie?
Suba. To ja go mogę postawić od góry.
cztery zero dwa z niego zrobić i, i, i...
A nie zmieścisz na środku?
No w sensie na środku, ale chodzi, że od, od mojej górnej strony tak jakby.
Zmieścisz. No tak.
Tak.
Ale to on jest fajny, ile on...
A, ja myślę, dobra, bo ty źle patrzyłeś. To ja mogę postawić.
A co, mo możesz go tam na środku, środku postawić?
Tak, tak.
A, no to, no to postaw. To mój będzie po prostu taki do popowania tutaj.
Dobra, który to jest upgrade, żeby te camo robił?
Górny.
Górny.
cztery, cztery zero dwa, ale najpierw cztery zero zero.
Przynajmniej trzeci.
No przynajmniej trzeci. I to ja ci dam pieniądze, bo żebyśmy się nie, nie, żeby nie było panika gaming, to zróbmy ten reaktor.
Wiesz.
Nawet na, na czwarty tier nawet. On już będzie sporo robił.
Na czwarty tier nie masz co na razie, bo nie mam expa. <laughs> Spokojnie.
<laughs>
Ale jest na trzeci, jest ten ważny tier.
<laughs> O Boże. Budujemy sobie suby, a nie mamy expa. Nie, no spoko.
Nie, nie, to jest wszystko w kalkulacjach.
Mo- może,
Dobrze będzie.
może do końca, może go do końca gry zrobimy, tak? To dajcie mi parę groszy, to postawię już z jakiś bank chociaż.
Już?
Okej.
Wystarczy?
Okej. To zrobimy to tak. Zrobimy to tak. Eee, zrobimy to tak. I zrobimy to tak. Prawie przygotowuję, wiecie, pod suby, nie? Od razu. Rolnicy, rolnicy teraz praktycznie całą prawą stronę mapy widzą, nie? <laughs>
Rolnik O P wprawdzie. W zasięgu.
Rolnicy w tej mapie dużo jednak pomagają.
Cheating. Pay to win.
Tak, pay to win, dokładnie. Pay to win kupił za pięćdziesiąt dolarów rolnika i jest oszustem matrymonialnym. No dobra.
Ale zobaczymy, czy ledy damy radę.
Ledy tak, gorzej jak będą camo ledy później.
Nie, ten twój już wykrywa kamo.
Tak, ale nie mamy nic z przodu, co ledy niszczy.
No.
Ale chodzi o to, że on zdejmuje kamo z balonu.
Ale ile, ile ci, ile ci, ile ci expa brakuje do tego? O Jezu, wszystkie miny zużyłem na to. Chryste Panie.
No nie wygląda za ciekawie.
Mm.
Ile ci expa brakuje, Poro? Żeby mieć ten reaktor.
pięć tysięcy?
Ale to nabijesz zaraz. No. <laughs> To jest dobre.
No, pięć k może się wyrobimy.
Ja. Ale, ale to jest dobre. Ja tu mogę postawić subika lepiej. Aha, tylko zapomniałem, że nie mam skilli. <laughs>
Ej, ten kluczowy do trzeciego mam na kamo, tak.
O, te za szybko lecą i kamo im nie zdejmuje.
No. Ale miny popują na szczęście.
No tak.
Powiem wam, że ten gościu jak z tyłu stoi z tymi minami, to nie jest nawet głupi. Robi jakieś zabezpieczenie. To znaczy on będzie głupi na, na skillu na dziesiątym levelu, bo te moje miny, które będą biły Moaby, to tu żaden... Jak tu jakiś Moab dojdzie, to już i tak będzie G G, nie? <laughs>
No tak.
Więc on tutaj za mocny.
Dobra, problem jest taki. Bo cztery i pół K expo zostało, czyli do Moaba na pewno się nie wyrobi, więc coś do Moaba trzeba dostawić, tak?
Mhm. To mamy ten...
Chyba że triple guny wystarczą.
Mamy suba, triple guny, no drugie triple guny postawię i tyle.
No to jak to wystarczy, to...
Tak, bo odpalę pasywkę tego. No. Kapitana. I będą lepsze triple guny. Właśnie generalnie, Feli, nie powinieneś tyle pieniędzy tam wydawać na tamtego suba, skoro suby powinny być koło mnie, nie? Koło admirała, Brykę.
No takiego jednego, skoro już postawiłem.
Nie no, to no, spoko. Tym bardziej, a, a w sumie tam masz kawałek ziemi, więc tam możesz alchemika docelowo kiedyś zafundować, nie?
I właśnie, robić z tego suba cztery zero dwa.
Tak. Tu-du-dum, bu, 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 bum.
Dobra, jest okej, żyjemy.
Easy, człowieku, jaki tu dostał.
trzy i pół K expa zostało.
No to dostaw jeszcze jakiegoś suba.
Nie, no to idzie pomalutku. Albo, a temu zrobiłeś trzy zero dwa, no to dobrze.
Jaki też.
No wiesz, my wydajemy cały czas, ja w banki wydaję, więc też mu kradnę tego expa, nie?
No tak, tak, ale jak postawi jednego czy dwa, będzie więcej expa.
Jak to się tu wpycha w moje tereny.
No, jak już dostawiać tego suba, to chociaż przy bufie.
<laughs> Dobrze. No, dokładnie. Tu jeszcze wejdzie kilka z bufem. Tu jeszcze wejdzie kilka z bufem. Dobra, ja mogę generalnie już postawić pierwszy bąk i go depozytować. Nie jest źle. czterdziesta piąta tura, pierwszy bank.
No dobra. No Impoppable to jest okej.
Coś zarobi.
Jednak na Impoppable nie możesz aż tak gridować.
No i wszystko jest jeszcze droższe, więc to też jest istotne. Nie? <clears throat>
Dobra, tysiąc expa jeszcze ktoś na luzie wyrobimy.
No i dobrze. To to będzie duża, duża moc i tam alchemika nawet na te wasze dwa suby będzie można zapodać. Będzie cacy. Yy, siedem. Collect, deposit, bank, deposit. Dobra. Tu się coś będzie działo, czekajcie, czterdziesta dziewiąta nie będzie jakaś trochę groźna, bo ja tu muszę, wiecie, jedynkę mieć pod tym. Jedynkę mieć gotową do użycia, jak to mówią.
No to pilnuj.
cztery, cztery, czterdziesta dziewiąta, no wygląda w porządku.
Dobra. pięćset golda i jest reaktor.
No dobra, dobra, odpalę. O, odpalę. Zobaczcie, co się stało po odpaleniu tej jedynki.
To
Nagle wszystko się schowało.
Ale powiem, powiem to tak, na piątkę nie, liczy, nie liczcie.
No dobra, mamy reaktor.
<laughs>
A nie.
E, e, jak to nie? Ma, mamy zrobić trzy tiery pięć.
No. To nie u mnie trzydzieści trzy k expa to raczej, raczej nierealne.
Później będzie dużo expa leciało i bum, bufik. Du, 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 du. Zobaczcie, co ten bufik robi. Kurde. Ten, ten admirał Brickell jest broken. Admirał Brickell jest broken, moi kochani. Klikacie jedynkę i cała mapa ginie.
No, z ulepszonym zasięgiem ta małpa nawet coś tam łapie.
Dobra, klikaj tam coś, Maciek.
Okej, klikam. Mm, tu nie mogę. Tu mi się nie zmieści, więc następny. Klikam, klikam, Feli, klikam. Następny bank. Klikam. <laughs>
Yy, to masz, lecisz.
O, prawie. No dobra, klikam jedynkę i zobaczcie, co się dzieje. I mapa ginie. O, tu tak wcale szybko nie zginęły już te Moaby.
No, nie no.
Już tak szybko to się nie wydarzyło.
Masz już na bank. O właśnie.
Tak, depozytowałem nawet. Ale dobra, ale admirał tam miny trzyma, nie jest źle. Tu mamy,
Zróbcie może z jednego takiego dwa trzy zero suba.
żeby, żeby rakietkami strzelał.
Tak.
No i to mogłeś sekundę szybciej mówić. A no.
Kolek. Depo, depozyt.
trzydzieści dwa tysiące.
Depozyt. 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 Dobra, ja mam taką, że zrobimy armor piercing darty. Dobra, dam trochę pieniążków poro.
Rób, ja zbieram rakietę.
Zrób coś tam, żebyśmy, żebyśmy mieli jakiegoś buściora, nie?
Jest rakieta.
Chwilowego. I zaraz ja będę teraz dalej jechał w następne banki, ale żebyśmy głupio nie umarli po prostu, nie? Bo jak głupio umrzemy, to szkoda czasu.
Jest szansa, że nie umrzemy. Głupio.
Bum, jedyneczka. Tu, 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 tu.
Dobra, powinno starczyć. Chyba.
<laughs> No teraz ta jedyneczka jest broken. Jeszcze na górze jest miejsce na suby. Ale fajnie nam się uda odcinek o subach z admirałem Brickelem. Powiem wam, moi kochani widzowie, admirał Brickell jest broken herosem na jednostki wodne. To raz. Dwa. Jest broken herosem na late game. Jak uda wam się postawić, <clears throat> no. Jak uda wam się postawić... O, ja tu mogę gdzieś się skitrać z bankiem.
Jak uda wam się postawić wodną Dark Temple, to Admirał Brikiel jest broken herosem. Dobra, mam pięć banków. Hmm.
No, trzeba coś y, ten zrobić, bo ta sześćdziesiąta trzecia daleko poleciała.
Trzeba... No ale to sześćdziesiąta trzecia i nie kliknąłem jedynki, nie?
No tak, tak, ale no mimo wszystko coś trzeba było już zostawiać.
Znaczy... Dobra, myślę, że w miarę tanio, a dobrze to będzie... Ten bank tutaj nie jest w takim razie idealny, co go postawiłem. Muszę go tutaj selnąć, bo... Bo tutaj dobrze to będzie...
Jeśli robisz alchemista, to ja też robiłem.
No... Tu alchemistów...
No ale twój też łapie niektórych, których nie łapałem, więc...
Alchemista to wiesz, tu alchemistów na tyle statków to potrzeba, wiesz... Mr- jak mrówków. Tu zrobimy jeszcze alchemistę na górne suby. Od razu. I depozyt, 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 depozyt. Ok. Teraz ja tutaj zarządzę.
O, y, możesz jeszcze na tych wyspach, po, y, ten, na rogach dorzucić po bankach.
A właśnie widzę, że na górze to mogę w ogóle wcisnąć ze dwa.
No, na dole też.
Depozyt. Chcia-, a, a chciałem z góry, wiesz co zrobić. Zaraz, zaraz pokażę patent życia. Zrobimy pyk. <laughs> Moi kochani, jeżeli takich rzeczy nie widzieliście jeszcze w grze, która nazywa się Bloons Tower Defense, to właśnie postawiłem bank na wodzie. <laughs>
Bank morski.
To jest...
A jak ty to tam chyba powoli zbieraj na tego.
No, trzeba zacząć zbierać już.
Commandera.
Bo osiemdziesiąta runda powoli dobija.
Bo jednak ten Commander to spory boost.
O, już ma sześćdziesiąt tysięcy.
<laughs> No dobra, tak też można.
Pro, proszę. Pierwsza piątka zrobiona. Czy coś, czy coś jeszcze chcecie chwilowo? Znaczy, na pewno dużym boostem dla nas będzie też y, zrobienie y, jednak mimo wszystko aircrafta na piąty tier, bo on wtedy boostuje wszystkie wodne jednostki dodatkowo, nie?
Ja.
Czyli pirat pod piątkę, carrier flagship, increase attack speed of all water-based monkey in and monkey aces, nie?
To jak ma, jak coś to wiesz.
Więc to też jest O P O P. O, tym bardziej, że też to można koło Brickella postawić i wtedy samoloty, które latają, też buffa dostają, nie? Od Brickella.
Czy się mam mało pieniążków? Bo ja taki biedny jestem.
Feli, ty na coś zbierasz?
E, ja? No później będę zbierał na ten. Skoro ty nie możesz, to ja Energizera zrobię.
No, ja piątki nie zrobię.
Żeby była ta, żeby była ta piątka.
Niestety bida w mieście.
Czyli mamy już jedną jednostkę pięciotierową. A, a ty będziesz mógł tą rakietę zrobić na piąty tier?
Nie.
No, ja mogę.
Feli lub ty musisz.
Okej.
No ja zrobię, ja zrobię.
Okej. To ja na razie w takim razie zarządzam yy, zarządzam, moi drodzy, naszą, że pamiętajcie widzowie, zero trzy zero, yy, zero trzy zero małpka mrozi wodę yy, i można sobie wtedy, jak jest miejsce, a tu nie ma miejsca, jest za nisko. Ale można tutaj zrobić wtedy taki patent, o, pyk. <laughs> e,
Ale troll.
e, no jeszcze się nie zmieści. No nie zmieści się, no chamstwo nie zmieści się. No co za skandal.
To tam odpierdala.
<laughs> Co, co za skandal. E, e, ja ci pokażę, co ja tu robię. O, stary. Za to, za to mnie poszanujesz.
Ja wiem, robisz to co u góry, ale... O, to jest dobre, to jest dobre, to lubię.
Poszanujesz mnie za to.
To lubię.
<laughs> Za to mnie poszanujesz.
Dobra, osiemdziesiąta runda.
No.
Klikam jedynkę i nie ma osiemdziesiątej rundy, to tam dyskutujesz.
Tylko przypominam.
No to dobrze, że przypominasz, bo bym nie kliknął jedynki, bo jestem zafascynowany wodą, nie? Eee, więc nie kliknąłbym, nie? Raz, dwa, trzy, raz, dwa. Maciej oficer gospodarczy. No dobra, mam dwadzieścia pięć tysięcy, można by było coś z tym zrobić.
No to rób e, na środkowego. Na piątkę.
No, rób rakietę.
Bo zakładam, że Poro nie będzie miał na to ten expa.
Bez szans. Na Energizera może jakby się uprzeć, jeszcze bym mógł próbować zbierać czy tą komanderę, ale no nie sądzę i tak.
Eee, trzy, cztery i to tutaj. A niech ma Advanced Intellect, niech se postrzelo. Rakiety i tak mają Advanced Intellect chyba automatycznie. Nie musi mieć widoku i będzie strzelał rakietami. Yy, to nie moja ziemia. To lipa trochę, że to nie moja ziemia. To lipa trochę, że to nie moja ziemia.
Dobra, nie będę trollował już z tymi małpkami, bo zaraz się tragedia. Depozyt, depozyt, depozyt. Znaczy generalnie my moglibyśmy jakiś stol zorganizować, nie? Jeszcze też. Czy idziemy w pure damage i liczymy, że wygramy tą grę pure damage'em?
To ja mogę snajpera zrobić.
No ale to bardziej musi być...
Na, na pewno idziemy w piątkę. Piątki trzy.
No tak, no ja już piątkę mam. Monkey Soup, Monkey Soup jest piątka i Subcommander jest piątka, więc
A no to, no to możesz mi teraz. No to czterdzieści tysięcy na Energizera.
czterdzieści tysięcy na Energizera. No mam na razie tyle. No przy czym ten, ten, ten Energizer jest trochę z przodu taki useless,
No to ja ci będę za- zacznę sypać.
Dla, dla zasady.
ale spoko. Dla zasady, że miały być trzy pięciotierowe jednostki z tej samej yy, branży.
No, gdybym wiedział i miał trochę więcej expa, to bym się postarał, ale no cóż.
Depozyt, depozyt, ale to też jest fajne, przechodzić mapę pięciotierowymi jednostkami takimi samymi, nie?
Yy, sypnij Feliemu, to już będzie.
Dobra, na razie jedynkę sypnąłem.
Ale
Kliknąłem jedynkę, żeby...
depozytować to musi.
Tak. Coś się przylagowało, tu depozyt mi nie wszedł. Dobra, Feli, ale też powinieneś mieć mimo wszystko.
Już jest. To co, może jeszcze zrobię na samym początku tam y, ten Ice Monkey na piątkę dolną.
To znaczy, możesz mi sypnąć, to ja zrobię Creeper Moaba. czterdzieści osiem tysięcy raczej zbieramy, co nie?
No, jakbym się uparł, to zaraz możemy mieć.
Spokojnie.
Tylko ja bym jeszcze chciał zrobić tutaj ten boost dla wszystkich wodnych jednostek. Ale to...
Mm, trzynaście ka to powinno być na luzie.
Bum, bum, bum. Bum, bum.
Bo coś tak trze- chyba skilla trzeba użyć.
Nie, nie mam skilla. Dobra, już mam skilla.
Dało radę.
Collect all. Mm, dziewięćdziesiąta piąta, dobra, moi kochani. To to już jest tura, w której robimy tak zwaną wyprzedaż.
Maciek, sypnij dziesięć tysięcy.
Już ci wszystko sypię.
Sześć.
No, dziesięć, sześć, whatever. O Jezus.
No ja już wyprzedaż
<laughs> Dobra, trochę, trochę za dużo.
No to, no to podaj mi, podaj mi resztę.
robię, nie? Ja już, wiesz, jest końcówka i musimy
Mm. Wyszło?
Tak.
stolingi i tak dalej poorganizować, nie?
O. No to jeszcze Ice Monkey na początku jest na piątkę zrobione.
To macie jeszcze, tyle jeszcze znalazłem <laughs> w kieszeni. E, mogę ten. Mm. O, ja już nie mam pieniędzy, no to chciałem tak shootera jeszcze tu wodnego zrobić. Że moi drodzy, <laughs> możecie Ice Monkey jeszcze jak jeszcze jak
Feli, weź sypnij szybko.
dwanaście tysięcy i będę miał na piątkę Glue Gunnera.
larger radius, jak
A, ja chciałem drugiego komandera dodać po prostu.
E,
jak zrobicie larger radius, to można jeszcze odsunąć te małpy i można tymi małpkami zero trzy jeden spacerować sobie po wodzie, mrozić wodę, stawiać banki wodne, stawiać wszystko inne. Dobra, odpalam buffa.
O Jezu, ten admirał, co on robi w tej chwili. Powiem ci, jak jest tam pięć miliardów subów, to ten admirał nawet coś...
siedem tysięcy ktoś?
E, już, już.
Feli.
Poszło.
No wie, wiesz, że ja już jestem biedok.
A dobra. Ale wystarczyło.
<laughs> Stoją.
No to mamy w tej grze pięć, nie, sześć jednostek na poziom
Grze na piątym tierze
Snajper, trzy suby,
piąty.
trzy suby, statek, Yeti, snajper, Yeti i jeszcze klejak, tak?
snajper.
To siedem.
Tak. A to siedem.
No to siedem.
No to
O mój Boże.
lepiej niż planowaliśmy.
A nawet, a zobaczcie, ile popa wykręciłem.
No.
Subcommander O P, moi drodzy. dwieście trzydzieści osiem tysięcy. No Maciej, ekonomista, jest dość dobry, moi kochani. Jak widzicie, z tej gry pamiętajcie o tym, że Subcommander jest O P, że Admirał Brykiel jest O P, że lodowa małpka zero trzy jeden pozwala wam spacerować po wodzie i budować jednostki na wodzie. To sobie też możecie zapamiętać. I pamiętajcie o tym, że jak jest dobry gracz, który generuje pieniądze, to tych dwóch pozostałych bardzo chętnie z nim wtedy gra, bo oni wtedy podrzuć pieniądze, podrzuć pieniądze, oni sobie budują, są szczęśliwi, a wy im generujecie kasę, żeby oni byli jeszcze bardziej szczęśliwi. Zgadza się, chłopaki?
Dokładnie.
Tak.
Także, także dzięki wam serdecznie, dzięki Feli, dzięki Poro za gierkę.
Dzięki, dzięki.
Dzięki.
I wam też dziękuję, pamiętajcie o łapkach, komentarzach, do zobaczenia, trzymajcie się, siemano i pa pa!